Dobry wieczór, moi drodzy. Mamy 26 marca, godzina 20:00. Znajdujemy się na przejściu granicznym nieopodal Sauben. Jest to przejście mieszczące się niedaleko Passau. Widzimy ograniczenie do 10 na godzinę. Wjeżdżamy do Niemiec. Tutaj widzimy, parking został zamknięty, czyli nie ma kontroli. Normalnie ściągają zawsze, gdy chcą kontrolować. Tutaj mamy taki namiot ładny. Prawdopodobnie dzisiaj wolne. A my jedziemy dalej w głąb Niemiec. Nie ma żadnych testów, moi drodzy, jakbyście pytali, bo widzę, jest dużo zapytań na grupie. Ani w jedną, ani w drugą stronę można jechać. Tranzyt idzie na bieżąco. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia.